W dzisiejszym odcinku.
Nice, siądzie. Siłkę zrobić, ja bym się porozciągał.
Ruszyłbym się coś. Wczorajsze, wczorajsze kluby trochę mnie wypompowały, potrzebuję...
No, trzeba refresha.
No i oni powiedzieli, że też nie mają dostępu kwa- do kwasów.
Chyba coś kojarzę. Okej, okej, no trzeba popytać, trzeba poszukać, trzeba się dowiedzieć. Ale ja bym nie rezygnował z próby, no możecie dwa, trzy razy spróbować. A nuż wam się uda, może ktoś coś wie. Może wam się uda to, to zaska- za, zatrybić i będzie git. I ruszymy już z metą i możemy nawet zacząć dzisiaj handlować, jeśli ugotujecie, albo nawet jutro.
No to jest kwestia, tak jak mówię, no jakbyśmy to, jakbyśmy to ogarnęli, no to jak dzisiaj byśmy to ogarnęli, nauczyli się, jak to zrobić, wyszłoby to, a o ile nas te, trzeba się ubrać jakoś konkretnie, bo to chyba trzeba jakiś atyk,
Tak, maski na pewno potrzebujecie, jak to się kurwa nazywa?
to da, jakieś, jakieś ochronne rzeczy, o.
Kost- nie kostiumy, tylko kombinezony specjalne. Tak, ochronne kombinezony i maski. Przy, przede wszystkim grube rękawice, bo to może... Nawet dotykając to może się naćpać tym, tym gównem.
No coś słyszałem, że mocno to.
No dobra, czyli mamy wszystko ustalone. Czyli mówicie, że koło dziewiętnastej chcielibyście gotować.
No dziewiętnasta, tak max dwudziesta.
Max dwudziesta, dobra, dobra. Słuchaj, skoczę jeszcze po torbę, muszę spakować trochę zioła, zaraz będę. Idę po torby. Nie wiesz, Charlie ma przepis, szkoda, że nie przekazał chłopakom, nie? Ale dobra, będzie przynajmniej kontencik, jak będą próbować. Dobra, ile tych toreb? Setkę, nie? Dobra, reszta do bankomatu. Masz tu bankomat, ziomek? A, dobra, siedem koła wpłacone, osiem stów mam przy sobie, świetnie. No nie! Czego on chce ode mnie? Zgubię go.
Zatrzymaj się.
Co jest tak lekko dostałem? Ucieknę mu, muszę mu uciec. Kurwa! <laughs> Jesteś szybszy, jesteś szybszy. Masz większą moc. No, ale fart.
Zatrzymaj się.
<laughs> Nie zatrzymam się. Jakieś ciaśniejsze uliczki muszę mieć. Daj mi spokój! Kurwa, tym syfem nie ucieknę. A! A! Kurwa, ale cię co ja odjebałem. Z drogi, kurwa, kawalerze jebany! Kurwa, gdzie jadę? Odpuść mi, odpuść mi! Wykorzystaj moc tej fury. Mam mocniejszą furę, bardziej zwrotną. Zakręty, na zakręty muszę ich porobić.
Zatrzymaj się. O, co ty robisz, człowieku?
<laughs> Dobra. Aaaa!
Zatrzymaj się, zastanów, co ty robisz, człowiek.
I nie strzelam do niego! Strzela do mnie! No! Au! Gazu! Kurwa, widział mnie! <laughs> Wchodzę do pudeł. Kurwa, ale on mi dał dużo. Ja, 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 ale nie, szkoda, że ta beczka nie wysadziła się od razu, kiedy on mnie mijał. Bo ja nie strzelałem do niego, tylko do beczki. Ona powinna wybuchnąć od razu.
No co tam, wariat?
Mam poważne problemy.
Właśnie słyszałem, Irokez mi przewinął.
Strzeliłem się z policją, strzeliłem się z policją, jestem pod więzieniem. Fura mi dachowała, kurwa.
Dobra, przyjechać po ciebie? Przyjechać po ciebie?
Tak, dawaj pod więzienie, no.
Zaraz będę.
E.
Dobra.
Dobrze policjant odegrał. Dobrze policjant odegrywał. <laughs> Kurwa, cicho! <laughs> <laughs> Tylko on, wiesz, ja nie strzelałem do niego, no ale jak są jakiekolwiek strzały, to on musi zareagować, no. Oberwałem i to mocno. Tak, chciałem go wysadzić tym strzałem, tylko widzisz, jak to, jak to się zachowało. Ja nawet, nawet kilka razy strzeliłem do, do tej beczki. Ja, ja nawet strzeliłem kilka razy w tą butlę, ale chyba to jest tak zrobione, że ona właśnie długo się... Fajna, fajna akcja. Bo kilka razy zjebałem zakręty i uderzyłem w jakieś pierdolone gówno. Chciałem właśnie to wysadzić, to było super. No, stój.
Ty, psiarz kurwa stoi koło twojej pury.
Tak, dobra, to spadamy. Gazu, gazu, spadamy!
Psiarz tam jest koło twojej... Psiarz tam jest koło twojej pury.
No ta, wiem, wiem, spadamy stąd! Nie w tą stronę! Ta, no. O kurwy jebane! Dachowałem, musiałem spierdalać z fury! Ja, ja był jak chuj!
Ja pierdolę.
Strzelaliśmy się, strzelaliśmy się! Ja ogólnie go zapędziłem w takie miejsce, gdzie była beczka do wysadzenia. I chciałem beczkę wysadzić, żeby jego wysadziła. I on pomyślał, że ja strzelam do niego. Skurwysyny, fura dachowała. Będę musiał, kurwa, jak z policyjnego parkingu wykraść. Kurwa, mnie jebany.
Ojejku.
Już on mi, on mnie już, kurwa, trzeci raz dzisiaj gonił. Drogówka.
Ja też miałem dzisiaj e, z policją zatarczki.
Tak? A zatrzymał się do kontroli?
Jadę, jadę, jadę. Zatrzymałem się do kontroli i, i uciekłem. Po prostu stwierdziłem, że uciekam. Miałem dziwną schizę, że mogą coś rozkminić.
Kurwa, całe szczęście.
Miałem kopyto wszystko, kurwa, nie chciałem, żeby, wiesz, przeszukiwali mnie, bo mógłbym być, wiesz, podejrzany o coś albo coś. Zrobiłem go jak dzieciaczka.
No ja dwa razy mu uciekłem, ale teraz mnie złapał. I kurwa, i wjechałem bokiem i zajebałem w taki znak. I on mnie spowolnił strasznie. Potem miałem go cały czas na ogonie.
Wiesz, że ten pies, który sprawdzał twoją furę, był sam.
Wiem, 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 no ale co, co? Dostałem kulę, dostałem wpięte znowu. Nie wiem, czy muszę do szpitala nie, nie jechać zobaczyć i czy nie musimy jej wyciągnąć. Prze jajca były. Wiesz, prawdopodobnie go scholują. Jak go scholują, będę miał szansę go odholować z policyjnego parkingu, tylko będę musiał po posłużyć jakimś słupem.
Ogarniemy to, stary.
No i niestety będą znać też numer rejestracyjny tego wozu i kto jest właścicielem. L O fucking G.
Czyli znowu będzie na tobą wisieć psiarski smród.
O, cały czas, dlatego uciekałem, wiesz, dlatego uciekałem, no. Ja się z psami nie mogę bratać, nawet do kontroli się nie zatrzymuję, wyjebane. Aha, a Jaśminy jeszcze nie ma z żarciem?
No jest tutaj, wszystko zimne jest.
Okej, idealnie. Dzień dobry, o, ale sweter.
Cześć. E, Irokez powiedział, że jedzie do domu.
Powiem ci, że ty codziennie nową stylówkę masz, to mi się podoba. Masz tam jakieś jedzonko dla mnie?
No.
Kurwa, dobrze, że w tym bagażniku nic nie miałem w tym samochodzie, no. Musimy po zmroku pojechać na holownika. Musi ktoś z was dokleić sobie, kurwa, rude wąsy i podać się, kurwa, za kogoś innego. I odebrać moją fu furę.
No, ze mną będzie ciężko, musiałbym się posmarować czymś, kurwa, jeszcze, albo nie wiem.
Coś wymyślę, ale dopiero na wieczór, jest godzina szesnasta. Jeszcze spokojnie, ale kurka mać, no, skurczybyk siedział mi na ogonie.
No, dobrze, że, dobrze, że wiesz, że nic się nie stało.
A wiesz, jeszcze od rana zarabiałem szmal, pogoniłem trochę mety i on też mnie gonił.
Nieźle. Jaśmina, Jaśmina poszła do bankomatu, a tam gość robił napad. Ja jadę, kurwa, z burgerem na działkę, typ mnie zatrzymuje. W tym samym czasie, kurwa, ten gość się, kurwa, goni i <laughs> strzeli nas psami. Wszystko w jednej chwili.
A jeszcze Irokez mówi, że na obserwatorium ich dojechali.
Na obserwatorium?
Tajniacy. No coś, coś nabijał, że byli gdzieś się spotkać i psy, tajniaki, przebrali się za...
A, nie na obserwatorium, tylko w laboratorium.
No, czy laboratorium. E, gdzie jest Irokez?
A wiesz co, nie wiem. Yy, obsługiwałem ich teraz.
Przed chwilą powiedziałam, że pojechał do domu.
Co?
Pojechał do domu, bo jest zmęczony i będzie gdzieś tak.
Tak, oni się na dziewiętnastą, dwudziestą umówili, bo będą gotować, kurwa, próbować przynajmniej będą gotować metę. Ale co z tego wyjdzie, to się zobaczy.
To się zobaczy.
Teraz pakuję trochę tematu, żeby było.
Charlie przekazał tajne przez przepisy, jakieś poradniki, kurwa, jakieś to tamto, żeby...
Aha. Nie, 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 będą sami próbować chłopaki.
Okej, dzisiaj na własną rękę, aby nic przypadkiem dziwnego nie zmajstrowali. A może jakimś cudem wezmą i skonstruują jakiś nowy przepis, nowy jakiś, kurwa, smakołyk. You get me?
Kurwa, dobrze, że uciekłem, ale byłby przypał. Okej, musimy zawieźć do szpitala.
Będę musiał jechać do pana.
Po co?
Do szpitala, kurwa, nie wiem, czy nie, nie wesz, nie, albo mnie osa ugryzła, albo mi kulka w piętę weszła, albo mam, kurwa, kamyk w bucie. Nie wiem, ale coś, kurwa, jest z moją piętą.
<laughs>
Nie wiem, czy mogłabyś ją possać, czy coś? <laughs> Żartuję, malenia, jedziemy!
No co ty jesteś? Kurwa!
Jedziemy, kurwa, do szpitala. Tylko poskoczymy jeszcze do sklepu, bo muszę kupić kapelusz, żeby schować swoją ciuprynę.
Jaśmina mogę poprowadzić.
Dobra.
Mi tego brakuje, ja muszę, muszę jeździć. Cały czas muszę jeździć, też wyrabiać umiejętności.
Kanapkę wypierdalam gołębiom. Nie będzie mi zajmować depo.
Let's go.
Zobaczymy o sklep garmażeryjno-kapeluszowy, żebym sobie zakupił jakiś kapelut.
To weź mi tu pokaż na telefonie, gdzie chcesz jechać.
Na przykład tu. Chyba że jest szpital w, pa w Pale... ale lepiej do Los Santos jedźmy. Bo tu trochę przypału narobiłem Sandy. Pewnie ten kurwa komisarz jebany szeryf będzie mnie szukał. Najgorsze jest to, że moja fura z neonami pomarańczowymi jest, będzie totalnie już spalona. Jak mnie psy zobaczą, to w pościg się puszczą za mną. Stery na wiego?
O, no co zrobisz, taki jest kurwa życie gangster. Za niedługo nie tylko ty będziesz, nie tylko ty będziesz się przebierał, ale będziesz co chwilę furę zmieniać.
Oby nie.
A będę... Nie! Gdzie się ten refleks?
Nieźle.
Hamulec, odbicie.
Szybko. Aj, zawsze się w jakieś problemy wpakujemy, widzowie. <coughs>
Będę musiał do Wiktora podjechać. Eee, jadąc to po ciebie, pod ten, e, zaliczyłem pewien incydent. Zawieszenie trochę mi kurwa szwankuje. Wjechałem w taki troszkę duży kamień schowany za krzakiem.
O, niech to.
Jakieś wieści od Charlie'ego? Macie?
Nic a nic. Hejo, ajo, po chińsku do niej zagadam. Aż mam ochotę w Ligę Legend pograć, jak tak widzę teraz, jak oni grają. Idealnie. Aż zobacz, Goster podjechał.
Czekam.
O, uciekła nam. No, liguśka, kurwa, powiem wam, smaki już od dawna mam. Ty, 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 ty. Dobra. Lord Fekalius musi mieć piękny kapelusz. Nie masz całego czarnego? Full black? <clears throat> Dobra, niech będzie. Kurde. Czy ten kapeluszyk, melonik jest fajniejszy? Tak, wezmę melonik. I włosy pod to chowam, no. <clears throat> Gotowy! Proszę bardzo, sztuka jarania. O, kurwy jadą. <laughs> Jasne, dobra, to śmigamy teraz do szpitala. Zobaczymy, jaka diagnoza tej pięty, kurwa.
Trzymajcie się.
Ohoho.
Eee, jak będą łyse opony Jaśminka, to wezmę i ogarnę je.
Jeszcze raz?
Jak opony wyłysieją, to na mój koszt.
A, okej.
Okej, zobaczę, co jest pięć z tą nogą.
Auć.
Dobry.
Dzień dobry, na obdukcję pięty, kurwa. No, była taka sytuacja, że... No, nie chcę panu do końca szczegółów zdradzać, ale prawdopodobnie jest tam jakieś mocne zakażenie. Od kilku godzin mnie, kurwa, męczy. <clears throat> Chyba spadajmy, zanim tu się psiarnia pokaże i mogą mnie nawet szukać. Cały i zdrowy. Okazało się, że pięta jest cała, mam tylko raka.
Tak? Sprawdzili ci tą nogę?
Więc gites.
A, to...
Nie no, żartuję, jestem cały i zdrów. Gościu mi tam zaszył, to wszystko jest gites.
A, no to dobrze. Może gdzieś tam, wiesz, źle stanąłeś.
I jeszcze mnie trochę przeciwbóle trzymają, więc można powiedzieć, że czuję się lepiej niż przed przyjazdem.
Tak jak mówię.
Tak naprawdę to mnie goniła policja i to tylko palę frana przy ludziach. Padamy stąd.
Pogoniłbym coś, popracowałbym.
Dziękuję bardzo, do widzenia. <clears throat> Bo może Jaśminka śpi?
Nie wiedziałem, lordzie, fekaliusie. A dobra, nic.
O kurwa, dobra, jestem cały i zdrów, ale pytanie, czy wieczorem uda mi się odzyskać mój samochód. A jeśli mi się uda nawet, to ciekawe jakim kosztem. Czy policja go nie obserwuje, czy nie ma nadajnika? Tyle pytań, tak mało odpowiedzi.
Na pewno, na pewno kosztem ryzyka. Ciężkiego ryzyka, Logan.
Ej, twoje auto tam stoi chyba, czy nie?
Ej, moja fura, zobacz, podejdź tam! Na światło, tylko inna felga.
Co jest? Inny spoiler chyba.
Wow, kozacka! Siemano, fajna fura! Ej, też fajnie wygląda, nie? Z tymi felgami.
Yy, twoje są lepsze, twoje są lepsze.
Spoilerek, no, odgapił ode mnie, lekko odgapił. <laughs> Fajnie, fajnie się prezentuje. Fajnie widzieć swoją furę tak z boku, jakby się nią jechało. Podobny, ale widać, że inspirował się mną. Pozdro, byku, fajna furka, fajna. Dobra, w chuj, stary. Czyli widzisz, nie jest taka jedyna na mieście. Dobrze, to by się łączyło w kupę. Czy nie ma przypału za, za, jeżdżenie tą fur- za jeżdżenie taką furą? Mogę dobrze powiedzieć, że to, była, to, to był tamten gość.
No tak.
<laughs>
I że podjebał ci blachy. Potrzebuję jechać do banku. Muszę zagarnąć zasiłek. Dobry.
Zaraz będę. Zdjąłem kapelusz. Upycham włosy pod kapeluszem. Dzień dobry, tak się składa, że mam trochę narkotyków i trochę wolnego czasu. Mm, proszę. Świetnie. Już jakaś kaska się robi, już się kaska robi. Proszę bardzo, pięknie. Dobra, nie róbmy tu syfu. Dwie transakcje wystarczą. O, Dziki Kojot, dziękuję. Już tylko wpłacę kasę i już jestem.
Jasne.
Dziki Kojot, trzeci miesiąc suba nad Kiku. Ho, ho, ho. Ale zasiłek potężny. Kurwa. Depozyt tysiąc sześćset wpłacimy. I osiem tysięcy sześćset mamy już na... Dobra.
Jed małego palca?
It's about drive, it's about power. Wiesz o co chodzi.
Co? Jakiego?
Tak.
Co power?
Taka piosenka jest.
A, no, to chyba nie znam jej. No i pięknie. Przejmiemy furę, to może jakiś trening, co? Po tym jedzeniu całym.
No, bardzo chętnie.
Możemy jakąś siłkę zrobić, abym się porozciągał.
Poruszyłbym się coś. Wczorajsze, wczorajsze kluby trochę mnie wypompowały. Potrzebuję wypocić to całe gówno.
No, trzeba refresha zrobić, fresh, tak. No to możemy jechać na siłownię na świeżym powietrzu, nad plaży.
Pater jak się pięknie prezentuje.
A po treningu, akurat jak zajdzie zmrok, to może po... pojedziemy do holownika i spytamy się, czy stary Samson będzie w stanie mi wyciągnąć moją furę z policyjnego holownika i może w, w, w tych, w papierach, wiesz, nie nabrudzi mi i odzyskam furę.
Pogrzebać.
Wiadomo, no, Logan Kapuczino pewnie już jest tam w rejestrze poszukiwany, ale i no furę odzyskać byłoby najlepiej.
Że tak.
<laughs> Dobra, to biorę na banie, na trening, żeby miało i włosy reset. No i fajna ta pogoda się w Krakowie zrobiła, nie jakaś mega klimatyczna, ale taki z... półmrok zaczyna panować powoli.
Nie mam, nie mam spodenek ani niczego.
Zamknij.
<laughs> Lord trenuje, tak, tylko zdejmę płaszcz.
A to
Muszę porozciągać lewą nogę po tym, kurwa, całym, po tej strzelaninie. Ja muszę się porozciągać, żeby zbić zmęczenie, wiecie? <clears throat> Ale steryć się... Nie, na, najebał chłopa. No, chyba teraz będzie jeden jeden w mapkach. Dobra, jeszcze cztery razy yoga. Jeszcze tu momencik.
No okej.
Ech.
Ja to samo, ja to samo, nie, bez pośpiechu.
A gdzie Jaśmina?
Ja się po... A nawet nie wiem, wiesz?
Może przycisają, przycisają dwuja, chyba w kiblu siedzi.
<laughs> No, wczoraj waliła węgorze w kiblu ze mną, więc...
Kurwa, taka się wydawała ułożona, nie? A tu sopel z nosa, kurwa i...
No.
<laughs>
<laughs>
Okej, jeszcze dwa razy.
Okej. Trzeba się wyciszyć, ogłuszyć. Pomyśleć o wszystkim. Wdech i wydech. Okej. Skumulować czakry, bo kto wie, czy zaraz nie będziemy się spierdać przez psiarnią. Albo co najgorsze.
<clears throat> Taki ma e, Dark Lord styl. Nawet na siłkę w garniturze zadupca. Chociaż gdzieś tam miałem stylówkę na siłkę fajną, <clears throat> tylko ją, kurczę, pozbyłem się jej. Dobra, czas coś poćwiczyć. Ale możliwe, że rzeczywiście dla dobra roleplayingu powinienem trzymać ten hard R P przebierania się. Przepraszam, panie plecaczku. Proszę bardzo. A sklep z ciuchami? No tutaj jest, tutaj jest. <clears throat> Gdzie jest Jaśmina? Oho, Jaśmina! Mm, ciekawe. W kiblu też jej nie ma.
Tam na...
Gdzie tam na plaży?
Za tym murkiem, przed którym stoisz.
Aha.
Idź tu bardziej obok mnie.
Tam trenuje? Wow, bije wora. Trzymaj. Eddie, a skoczylibyśmy po jakieś rzeczy na siłkę? Nie wiem, czy w tych gaciach zrobię dobre podciągnięcie i wyciskanie na klatę. Jednak może jakieś, kurwa, szmery, bajery byśmy kupili, chociaż tenisówki. Bo...
Co, chcesz kupić te lisówki? Źle się, źle się ćwiczy, co?
No, tu podejdziemy do sklepu z ciuchami, zawołam z Jaśminę.
Okej.
Oj, Snake, nie, nie, nie jestem czysty. Niedługo wyjdą na mnie papiery. Tylko ja sobie sam zaplanowałem aferę z samym sobą. Wiesz? No to za jakiś rok ona wyjdzie, żebym mógł dostać walkę. Czekaj grzecznie na tą aferę. E, Jaśmina, skoczymy do sklepu po ciuchy. Potrzebujemy coś do treningu, niestety w tym nie da rady ćwiczyć.
No. No powiem ci strasznie w tym dżinsie.
No, chodźmy, skoczymy, wziąłem Ediego, namówiłem, chodźmy.
Ale muszę, musimy tu wrócić, bo muszę skończyć twoją serię, bo ten gościu dostanie ode mnie wpierdol.
Oczywiście, tak, tak, bo ja mam cały trening przed sobą do zrobienia. Za co?
Za to, że powiedział, że, że jestem za słaba, żeby, żeby właśnie boksować tutaj.
Który? A może chciał cię zmotywować, wiesz, zmotywować chciał cię. Spokojnie, wrócimy tu, dawaj, bo tak się ściemni, idziemy po ciuchy.
Chyba. Zaraz tu wrócę, nie uciekaj.
Ta zaraz tu wrócimy i kurwa inaczej pogadamy. <laughs> Lebioda!
No, dobrze mu zrobiłeś.
Wyjdzie, wyjdzie papierek, no. Będzie, będzie, dobrze. Tylko musicie bacznie oglądać, siedzieć tu na transmisjach i wtedy wyjdzie.
Idziemy do sklepu, tak?
Tak jest, kupimy jakiś dobry staw treningowy.
Jasne.
Jak, jak na to lorda przystało.
Lord podobno ćwiczy w tym, co chce ćwiczyć.
No też taki garnitur, tylko z krótkim rękawkiem. Zaraz coś kupimy, zaraz coś dorwiemy. Oj, taka liga na streamku. Nice, siądzie.
Czekaj.
Okej, coś tu dorwiemy fajnego. Już się rozbiorę na kurwa przymierzanie. Akurat tu słuchawki chyba siądą, tylko te takie inne. Dobra, szukamy słuchawek, takich na szyję. Ale one będą w naszyjnikach, tak. Mm, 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 mm. Dobra, nie ma innych. Są tylko te. Okej, czarne na szyję.
Koszulka to musi być żonobijka, wiadomo, do treningu. Tutaj nie ma. Dobra, tu. O, wiem, była jakaś taka koszulka z krótkim rękawem, która siedziała Dark Lordowi. O, może być to? No pewnie, że tak. Przecież była też taka inna. Wiecie, która na pewno. To tak wcześnie mecz Barcy? A co, grają już teraz? Tyle wybierać koszulkę na siłkę, no ale będziemy często na niej się pojawiać. O, może z jakimś kurwa grafikiem. O, z samurajem. Proste rękawiczki, no to trzeba mieć takiego. Nie no, spodnie to muszą być sportowe, wariacie. Ale żeby było widać, że to są sportowe gadki. Takie. <clears throat> Białe nogi? No nie no. O, dobra, niech będzie takie coś. Ale chyba te czarne, o. I oczywiście okularki do biegania, nie? Bo czarne okularki, full blacki. A niech będą takie, dobra. Ta koszulka ok. No proste, siedzi to, kup. Typowy teraz gym. Wyrzućmy. To się zgadza i teraz... Oh yeah, można iść na gym! <laughs> Patrzcie, jakiego sobie
Stary gier.
Nie, ale on po prostu sobie tam...
duffel baga kupiłem. Zobaczcie. Jestem gotowy na gym, mam słuchawki, y, gym glamour, motivation, normalnie playlistę. Możemy iść trenować. Jazda.
Yo, dobra stylowa, Logan.
Dzięki. Ech. Dałem za to czterdzieści dolarów.
Worth. Put it in worth.
Ah, drużyna Steryda wygrywa, ale to chyba top lane'owa dominacja była. Steryd się cieszy, że może zagrać na lanie. I to wszystko dzięki mnie. Wyciągłem go z...
Nie mów, że uciekł.
z dna. Kto uciekł? No uciekł, no bo wiedział, że kurwa będzie przypał. No, teraz mogę cię brać kurwa za dobry gym trening.
Jakby się przebrać i go znajdę.
Aha. O, przepraszam. Myślałem, że ten... Straż?
Nie,
No, no, okej, bo myślałem, że straż pod prysznicem. Miałem takiego ziomka, co strał pod prysznicem i potem tak kupę ubijał stopą, że ona się przyciskała przez te kratki, mm, przez pływiek.
przebieram się. O.
Bardzo ładną masz bluzkę.
Nie, nie, dziękuję.
Nabierzemy się za robotę. dziesięć serii wyciskania ławki na płasko. Eś. Dobra, jeden jeden jest. Steryd ma remis. E, to a może Steryda wezmą do profesjonalnej drużyny, jak tak dobrze gra. Okej, pierwsza seria skończona. Psst, nie chcesz może Rudelantisa kupić? Proszę bardzo. Czy, czy przepraszam, Sativa, a ta Sativa idzie no stop. Muszę doekspić, wiesz, na mojej postaci siłę. Zobacz, gdzie ja mam. Tu potrzeba czterech punktów, żeby mieć pięć procent H P. pięć punktów więcej. To nie jest takie hop siup. Let's get it, P J, my love anymore. Podciąganie. O, aktualizacja apki Twitcha. Ali ma I R L-a, ale jaja. A w mojej przerwie poczęstuję ziomka i sativą. Przyjacielu, przyjacielu, gdzie tu galopujesz? Jak tu jest wszystko, czego potrzeba. Ej tak, sativa sto procent sprzedaży na razie. Ogólnie kupują tylko po dwie sztuki, ale cały czas biorą ją. Tak u Nervarena jest stream, ja sobie oglądam tutaj, no. Jeszcze pięć ćwiczeń. Dobra? Czy zagram na siedem siedem R P? Zobaczę, ale raczej nie planuję.
Oh yeah, I'm so scared. Sure, I'm trembling.
Dobra, seryjka i oczywiście malutka transakcja. Dzień dobry. Oj, sweetie. <laughs> Chyba treningi na siłowni zdają rezultaty, skoro zobaczyła we mnie słodkiego facia. O ty kurwo! No i niestety stuprocentowa sprzedaż statywie poszła się pierdolić. Nieźle. Zrobimy jeszcze jedną próbę. Może policja tu może być, jak tu, było, tu była, tu była, wiesz, szarpanina, to może policja z daleka obserwować to miejsce.
Ty nie chcesz sobie tam poćwiczyć?
Yy, już kończę trzy serie, a co tam też można?
No, tam można sobie poboksować, też jest fajnie.
Tak, bo boksowanie, za, zaraz, już kończę tu dwie serie, zrobię i do was dołączę.
Mhm, mhm. Człowiek nie męczy.
Ostatnie wyciskanko. Iś.
Dawaj, dawaj.
Eś, e, ale masz ponętne kusy spodenki.
Ki.
Eś, a Eddie gdzie? E.
No boksuję.
A, e, a ty poboksowałbyś moje jaja? Musisz ściągnął gaci, byś boksowała, kurwa, mój worek bokserski. Jaja w lewo, jaja w prawo, a ja bym ci potem zajebał w cycocha, a? No i boks jest fajną sprawą. <laughs> Jeszcze mam podciąganko, zaraz do was dołączę i jeszcze dwie serie podciągania.
O.
Eś, eś, Mikael, kurwa, wyjdziemy mi dupę. Eś, aha. Żabka się reklamuje na esporcie. Kurwa, mam nadzieję, że też jakąś współpracę dopadnę. Dobra, eś. Ogólnie zdobyliśmy kolejny poziom. I jeszcze jeden punkt i będziemy mieć pięć punktów H P więcej. Ja cię kręcę, no. Dobra, ale trening kończę już bieganiem. Tak jest. <clears throat> Dobra. Bierzemy rzeczy, które skitraliśmy tutaj. Trochę wody, a może tutaj automacik wody darmowe? E, trzy dolary to chyba w dupę. O, sparring widzę!
Czekaj, muszę testować, kurwa. Robisz spara ze mną?
Nie no, jestem po treningu obolały, zmęczony. Nie, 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 bo jestem u szpitala, nie potrzebuję tego.
Weź sprawdź sobie, stary, tutaj na jojku. Na jojku jest fajnie się...
No, no, no.
Popie, ja od razu czuję, czuję jakbym, że mogę kogoś najebać.
Eee.
No ale koko...
Eś, eś. A, a, e.
Ko...
E, e. Jaśmina, a może chciałbyś tak eś, eś, poboksować?
Ko...
E, a, moją torbę tak, jaja byś poboksowała moje, tak, ej, ej. Bo to lep, lepiej to potem no, ukrwia, ukrwia, ukrwiawa dolną część partii ciała i na testosteron i na wszystko działa, i na prolaktynę. Jakbyś tak rundkę na mojej torby zrobiła tak, iś, iś.
Nastaw się. No nastaw się.
<laughs>
No, ale się zmęczyłem, ja pierdolę, dobra, jeszcze raz. Iś, iś, haha, of, of, of.
Nie ma, nie ma tu żadnej maty do sparingu?
Mogę w nieskończoność walić tego wora.
Nie wydaje mi się.
<laughs>
No. Natomiast stary, już mam, już, już mam czutkę, potrzebuję... I póki jeszcze pamiętam ruchy.
Tam może. Co? Co?
Eś, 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 a, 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 a. I to można spamować to cały czas.